Czy zastanawialiście się kiedyś, co łączy penicylinę z chipsami ziemniaczanymi? Albo Coca-Colę z dynamitem? Odpowiedź jest prosta i zaskakująca zarazem. Te wynalazki zmieniły świat, choć ich twórcy wcale tego nie planowali. To historie o genialnych pomyłkach, szczęśliwych zbiegach okoliczności i nieoczekiwanych odkryciach, które na zawsze ukształtowały naszą codzienność. Dziś zabierzemy Was w podróż przez 10 wynalazków, które powstały przez przypadek. Penicylina. Pleśń, która uratowała miliony. Lata 20. XX wieku. Infekcje były wyrokiem śmierci, a potem pojawił się on. Aleksander Fleming, szkocki mikrobiolog, uważano go za geniusza, ale także za bałaganiarza. Właśnie ten bałagan w jego londyńskim laboratorium miał odmienić losy ludzkości. W 1928 roku, wracając z wakacji, Fleming zauważył, że jedna z szalek, którą zostawił otwartą, była zanieczyszczona pleśnią. Zirytowany miał ją wyrzucić, ale coś przykuło jego uwagę. Wokół pleśni, którą zidentyfikował jako penicillium, bakterie gronkowca po prostu zniknęły. Strefa wokół pleśni była idealnie czysta. Zaskoczony Fleming doszedł do wniosku, że pleśń wydziela substancję, która zabija bakterie. Nazwał ją penicyliną. Choć początkowo miał problemy z masową produkcją, jego przypadkowe odkrycie stało się fundamentem medycyny. Penicylina uratowała miliony istnień, zwłaszcza podczas II wojny światowej. Jedna pomyłka, jeden zapomniany na wakacjach talerz i świat zyskał swoje pierwsze antidotum na śmiercionośne infekcje. Chipsy ziemniaczane. Zemsta szefa kuchni. Historia chipsów ziemniaczanych to opowieść o zemście. W 1853 roku w restauracji Moon Lake Lodge w Saratoga Springs pewien gość nieustannie narzekał na swoje danie. Frytki, które mu podano, były jego zdaniem zbyt grube. George Crum, szef kuchni, miał już dość. Postanowił dać klientowi lekcję. Wpadł na złośliwy pomysł. Pokroił ziemniaki na niewiarygodnie cienkie, prześwitujące plasterki. Usmażył je w głębokim tłuszczu, a następnie posypał ogromną ilością soli. Były tak cienkie, że nie dało się ich wbić widelcem. Crum myślał, że upokorzy wymagającego klienta, ale efekt był odwrotny. Gość był zachwycony. Uznał, że to najbardziej genialne danie, jakie kiedykolwiek jadł. Wieść o chipsach Saratoga szybko się rozeszła, a danie Kuma podbiło świat. Tak oto z kapryśnej zemsty narodziła się jedna z najpopularniejszych przekąsek wszechczasów.
Rzep. Spacer po lesie, który zmienił świat. Rok 1941, Szwajcaria. Inżynier George de Mestral wracał ze spaceru po lesie. Zauważył, że on i jego pies są oblepieni nasionami łopianu. Zamiast je po prostu strzepnąć, wpadł na genialny pomysł. Zaciekawiony de Mestral wziął nasiona do laboratorium i zbadał je pod mikroskopem. Odkrył, że są pokryte setkami maleńkich haczyków, które idealnie czepiają się pętelek na tkaninach i sierści zwierząt. Zrozumiał, że ta naturalna konstrukcja może być idealnym zapięciem. Tak powstał rzep, który de Mestral nazwał Velcro, łącząc francuskie słowa velour, aksamit i crochet, haczyk. Choć początkowo spotykał się z oporem, to rewolucyjny wynalazek podbił świat. Dziś rzepy znajdziecie w butach, ubraniach i sprzęcie masa. Coca-Cola. Przypadkowe lekarstwo. Georgia. 1886 rok. John Pemberton, farmaceuta i weteran wojny secesyjnej, cierpiał na uzależnienie od morfiny. Szukając lekarstwa na swój ból, stworzył syrop na bazie wina i ekstraktu z koki. Kiedy miasto wprowadziło prohibicję, musiał usunąć alkohol ze swojego napoju. Pewnego dnia przypadkowo Pemberton pomieszał syrop z wodą gazowaną. Efekt był zaskakujący, orzeźwiający smak, bąbelki. To była rewolucja. Sprzedawany jako środek na zmęczenie umysłowe i bóle głowy, napój zyskał nazwę Coca-Cola. Początkowo napój nie sprzedawał się dobrze, ale z czasem dzięki marketingowi i masowej produkcji stał się globalnym fenomenem. Warto pamiętać, że jego rodowód to przypadek, który zmienił go z medykamentu w najpopularniejszy napój na świecie. Wafelki do lodów. Zmiana w ostatniej chwili. Światowe targi w St. Louis, 1904 rok. Był upalny dzień, a na jarmarku panował chaos. Arnold Fornaszu, sprzedawca lodów, miał ogromny problem. Zabrakło mu papierowych miseczek, w których serwował lody. Obok niego Ernest Hamwi, syryjski piekarz, sprzedawał cieniutkie, chrupiące wafle. W desperacji Fornaszu wpadł na szalony pomysł. Zapytał Hamwiego, czy nie mógłby zwinąć swoich wafli w rożki. Pomysł wydawał się absurdalny, ale Ernest się zgodził. Szybko zwinięty w rożek wafel okazał się idealnym pojemnikiem na lody. Ten przypadkowy duet stworzył coś, co dziś jest synonimem letniego deseru. Rożki do lodów stały się hitem targów, a ich wynalazcy zyskali sławę. Historia rożka to doskonały przykład na to, jak improwizacja i współpraca mogą doprowadzić do czegoś genialnego. Torebki na herbatę. Zmiana sposobu wysyłki, początek XX wieku.
Amerykański importer herbaty Thomas Sullivan wysyłał próbki swoich produktów do klientów w jedwabnych woreczkach. Chciał w ten sposób oszczędzić na kosztach i pokazać różne rodzaje herbaty w małych ilościach. Klientów zachwycił woreczek. Zamiast opróżniać go na dno imbryka, zanurzali go w całości w gorącej wodzie. Sullivan szybko zdał sobie sprawę, że nieświadomie stworzył coś genialnego. Ludzie woleli wygodę i brak fusów na dnie filiżanki. Choć początkowo torebki były drogie i robione z jedwabiu, z czasem zaczęto je masowo produkować z bardziej dostępnych materiałów. Dzięki tej przypadkowej metodzie wysyłki narodził się produkt, który dzisiaj dominuje na rynku herbaty. Teflon. Zapomniany gaz. Roy Plunkett, amerykański chemik, pracował dla firmy DuPont. W 1938 roku próbował stworzyć nowy czynnik chłodniczy. W jednym z eksperymentów przechowywał gaz w butli, którą postanowił sprawdzić. Kiedy ją otworzył, nic nie wyszło. Myślał, że butla jest pusta, ale ku jego zdziwieniu okazało się, że gaz zamienił się w biały, śliski proszek. Zaskoczony Plunkett postanowił zbadać ten przypadek. Odkrył, że nowa substancja, politetrafluoroetylen, była niewiarygodnie śliska i odporna na ciepło oraz substancje chemiczne. Początkowo wykorzystywano ją w przemyśle wojskowym, ale pewnego dnia francuski inżynier wpadł na pomysł, by pokryć nią patelnię. Tak narodził się teflon, który całkowicie zrewolucjonizował kuchnię i sprzęt domowy. Od narzędzi chirurgicznych po patelnię, ta przypadkowa pomyłka jest dziś nieodłączną częścią naszego życia. Promienie rentgenowskie. Dziwne światło w ciemnym pokoju. W 1895 roku niemiecki fizyk Wilhelm Röntgen prowadził eksperymenty w swoim laboratorium. Badając promienie katodowe, postanowił sprawdzić, czy jego sprzęt jest całkowicie szczelny. W tym celu osłonił lampę katodową grubą, czarną tekturą i zaciemnił pokój. Wtedy, ku jego ogromnemu zaskoczeniu, zauważył, że leżący w pobliżu ekran pokryty substancją fluorescencyjną zaczął świecić. Röntgen zorientował się, że nieznane promieniowanie przechodziło przez tekturę, a nawet przez przedmioty, które postawił na drodze wiązki. Zaintrygowany poprosił swoją żonę Bertę, aby położyła dłoń na drodze promieni. Po kilkunastu minutach wywołał płytę fotograficzną, a na niej zobaczył prześwietlenie jej dłoni i wyraźny cień jej obrączki. Było to pierwsze w historii zdjęcie rentgenowskie. Za swoje przypadkowe odkrycie promieni X Röntgen otrzymał pierwszą w historii Nagrodę Nobla z fizyki. Dynamit. Przypadkowe odkrycie nitrogliceryny.
Pod koniec XIX wieku Alfred Nobel, szwedzki chemik, pracował nad stabilizacją nitrogliceryny. Była to bardzo wybuchowa, niestabilna substancja. Podczas transportu część nitrogliceryny wyciekła i wsiąkła w krzemionkę, która była używana do jej pakowania. Nobel odkrył, że powstała substancja jest znacznie bezpieczniejsza w transporcie, a jednocześnie wciąż zachowuje swoje właściwości wybuchowe. Nazwał ją dynamitem i w 1867 roku opatentował swój wynalazek. Dynamit zrewolucjonizował inżynierię, pozwalając na budowę tuneli, dróg i kopalń. Choć Nobel miał nadzieję, że jego wynalazek zakończy wszystkie wojny, niestety z czasem zaczęto używać go do celów wojskowych. Skutki jego przypadkowego odkrycia skłoniły go do ufundowania Nagrody Nobla. Wulkanizacja gumy. Przypadkowe rozlanie. Na początku XIX wieku guma była materiałem o ograniczonym zastosowaniu. Latem stawała się miękka i lepka, a zimą twarda i krucha. Charles Goodyear, amerykański wynalazca, przez lata szukał sposobu na jej stabilizację, ale bezskutecznie. W 1839 roku w akcie frustracji przez przypadek upuścił kawałek gumy zmieszanej z siarką na gorący piec. Zamiast się roztopić, guma stała się twarda, elastyczna i odporna na temperaturę. W ten sposób, przez przypadek, Goodyear odkrył proces wulkanizacji, który rewolucjonizował przemysł. Guma mogła być odtąd wykorzystywana w oponach, uszczelkach, obuwiu i wielu innych produktach. Odkrycie Goodyeara całkowicie zmieniło świat. Dzięki jednemu przypadkowemu upuszczeniu kawałka gumy narodził się przemysł, który jest dziś wart miliardy dolarów. Te 10 historii udowadnia, że innowacja nie zawsze jest wynikiem skrupulatnego planowania. Czasem to szczęście, przypadek lub zwykła pomyłka. Najważniejsze jest jednak, aby umieć dostrzec potencjał w tym, co inni uznaliby za błąd. Bo jak widzicie, to właśnie takie przypadki na zawsze zmieniły naszą historię.